Hejka, witajcie w kolejnym odcinku z Mistrzowie Minecrafta i Magii. O ile się nie mylę, jest to już dziesiąty odcinek. E, no i zaczniemy jak zwykle od pszczółek. Mm, więc tak, udało mi się już zrobić właśnie dokładnie przed chwilą, przed pięć minut, dwie minuty temu, e, udało mi się zrobić e, pszczółkę Industrials. E, tutaj już działa Imperial. E, zrobiła nam już, o ile się nie mylę, trzy i pół staka chyba tego całego, mm, nie polenu, mm, tylko tego drugiego, nie pamiętam co to było. E, wezmę sobie to, tak. E, I teraz właśnie zautomatyzuję sobie drugi ul. Wiem, że już na ten odcinek nawet e, miał być... Okej. Okay. Na ten odcinek miał być już duży ul, miałem wam pokazać, ale jednak jeszcze nie, bo teraz chciałbym się trochę zabawić. <laughs> e, więc tak, dobra. Jak to jest zrobione? Tak, jakoś będę potrzebował klucza. A może od razu, żeby pozbyć się tych śmieci w ekwipunku, tutaj włożę te frame'y. Ups, pściółeczka. Mm. Tu jeszcze będę musiał. Tak. Coś tu jeszcze włożyć? Nie. Okej. O, ścinka. Yy, jak to się ustawiało? Yy, tutaj już od razu włożę te pszczółki. Yy, do białego musi iść wszystkie pszczoły. Co ja robię? Yy, wyłaź, wyłaź. Nie, nie, okej. Do białego, czyli białe to jest to. Any bees. Do zielonego muszą iść itemki. I teraz będzie potrzebny klucz. Tu odblokujemy. Tutaj damy... A, to jest obsidian. Pomyliłem się. Eee... Połączę tak. Okej, będę musiał jeszcze pójść po tą e, rurkę. Tą fioletową. Insertion Transport Pipe. Tak się dokładnie to nazywało. E, dajmy ją sobie tutaj. Tu już jest wszystko ustawione. E, trzeba jeszcze tylko... O! <laughs> Już wyszło, ale to nie to, co trzeba. Nie chcę kombów, tylko polen. Tu, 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 tu chyba...
Chyba zadziała. Tak, tak, będzie działał. Spokojnie. Okej, tutaj się nie przejmuję tym, że to jest mała skrzynka, bo mm, te pszczółki, ten ul działa już od trzech, może czterech dni. E, no i widzicie, mm, wyciągałem stąd tylko te komby, zostawiałem pszczółki, <laughs> już mam dwa staki Imperial. E, pewnie to samo będzie z tymi pszczółkami. E, jako że nie ma e, jakiegoś sposobu, żeby w, do tych uli wkładać frame'y, więc nie obawiam się, że będzie za dużo itemków. Mm, ok, więc ule już mogę sobie zostawić. Tutaj już nic więcej chyba nie mam do roboty. Może jeszcze tylko to sprawdzę. To chyba była ta. Mm, nie. Czysta. Mm, tak. Okej. Więc tak jak mówiłem na początku, chciałbym się teraz e, troszkę zabawić, e, jednocześnie łącząc zabawę z pożytkiem. E, dlatego, że Dark już ma e, strony odpowiednie do zrobienia e, płaskiego, mm, płaskiego biomu, tak? Bo płaskiego age'u z Mystcrafta, dlatego e, chciałbym właśnie od niego w pewien sposób <laughs> kupić te strony, nie, tą książkę. Więc co mi będzie potrzebne? Będzie mi potrzebne do tego sporo kobla, może nie sporo, nie aż tak sporo. Za chwilę się też dowiecie, co dokładnie chcę zrobić. No ale to już zobaczymy się na, w bazie u Darka. Ho, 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 ho. Idziemy sobie przez las. O, a co to? Jest. O jeny. Dobra, więc jesteśmy już przy bazie od Darka. Jak widzicie, on już tutaj się powoli rozbudowuje. Miejmy nadzieję, że wrzucił już to <laughs> na swój kanał, żeby nie było żadnych spoilerów. Mm, tak, miałem tu plan inny, żeby mu zrobić żart. Nie będę o nim nic mówił, bo być może nadarzy się okazja jeszcze kiedyś, żeby zrobić go komuś innemu. E, Ale jednak wpadłem na inny pomysł, skoro on już buduje tutaj taką twierdzę Inków, czy cokolwiek to może być, możemy go troszkę w tym wspomóc. Więc ja muszę sobie najpierw gdzieś tutaj na boku wymyślić Jak to będzie wyglądać i... O, proszę. Dark zrobił tutaj nawet już peron. Widziałem właśnie, że oni już też jeździli ciufcią. Ja się załapałem na jedną rundkę <laughs> do mojego domu. I powiem wam, że ten peron fajnie wygląda. Naprawdę. Znaczy, no oczywiście mógł coś jeszcze zrobić z tym tutaj na górze, ale... <laughs> Ale tak to fajnie wygląda. Jeszcze pomyślał o tych liniach. Ja w sumie nie pomyślałem o tym. Też będę musiał się niedługo tym zająć. E, swoim peronem. No tutaj jeszcze Dark, brakuje ci jakiegoś napisu. Mm, nie wiem, Dark Land. Ciemne lądy. O, ciemne lądy, tak, to jest dobre. <laughs> Yy, chociaż to nie są zbytnio ciemne, bo ten biom troszkę tutaj przeszkadza. Yy, ja może tutaj zrobię to w środku. I chciałem wymyślić, jak to ma wyglądać. Chodzi mi o to, żebym zrobił po prostu gdzieś tutaj takie trzy totemy, no bo mam sześć y, tych lamp. Y, trzy totemy villagerów. Y, jak to zrobimy? Y, musi mieć pięć kratek szerokości. Oczywiście musi wyglądać jak villager. Ja najpierw zrobię jedną taką e, całą głowę z nie, z, po prostu z kobla, później e, jakoś to ulepszymy. Taka wysokość... Mm, nie, troszkę wyżej. Ło. Dziwnie tutaj ścina. Nie wiem czemu. Czasami tak F P S-y spadają. Eee, tak, taka wysokość. Być może jest to za wysoko. Dobra, na razie mm, pomyślmy, gdzie może być. Tutaj będą usta. Powiedzmy. Zróbmy to jakoś tak. Będzie wystawał oczywiście ich nos. Już tu słyszałem zombiego. No, już idzie. I tutaj będą oczy. Jeszcze przydałaby się biała wełna. Chodź tu, gnoju. <laughs> Jak to wygląda? O Jezus. <laughs> Screenshot. <laughs> Eee, muszę Darkowi podrąbać wełnę. Być może ma. <laughs> Boże, jak to wygląda? Słyszę Wispa. Zaraz mnie zatuczę. Mm. Śnieg. Fajne te okularki. Co ciekawe, dają też pół tej obrony. Punktów obrony. <laughs> eee, spróbujmy najpierw śnieg.
No teraz już to jakoś lepiej wygląda, tylko będę musiał jeszcze wziąć pół bloki. Moja kochana maszynka do robienia bloków. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądać, jak to... Oczywiście nie trafiłem. Okej. Okay. To... O. Tak będzie najłatwiej. Hmm. Tak. Ojej, ale się ścina. Spróbujmy tak. <laughs> Boże, jak to głupio wygląda. Lepiej wyglądało w mojej wyobraźni. Hmm. Ten wisp mnie przeraża. Zaraz mnie pewnie zaatakuje. <laughs> Co ja tutaj mógłbym dodać? Chwileczkę, pomyślę. No dobra, mam pewien pomysł. <laughs> Tylko że czy teraz yy, to pewnie będzie głupie. <laughs> Jako brew pasuje to? <laughs> Chyba nie bardzo. Wiecie co, ja bym to jednak zrobił yy, albo jeszcze cieńsze, albo w ogóle z tego zrezygnował. O Jezu. Tu jeszcze. Pora na zrobienie lepszego Diamond Drilla. Tak samo jak i jetpacka. Yy, wezmę to może jeszcze skrócę o jedną kratkę. Hmm. Hmm. Kurde, no nie mam pomysłu. <laughs> O, teraz wygląda fajnie. <laughs> <laughs> Super, mi się podoba. Mo- może jeszcze spróbujmy dać to kratkę wyżej. Nie jestem pewien, czy to będzie dobrze teraz wyglądało. Idealnie. <laughs> Dobra, ja jeszcze zrobię kilka poprawek do tego i zacznę to już budować yy, gdzieś w terenie. No dobra, jeden totem jest. Wystarczy, że do niego dodam jeszcze trochę tych mossy stone'ów. Eee, w ogóle po co ja to teraz robię? Eee, zrobię to sobie już później, więc tutaj na razie jest jeden totem. Eee, on będzie wyglądał w ten sposób, czyli zwykle. Eee, drugi totem chciałbym zrobić taki... Eee, taki jakby zdziwienie z... <laughs> Nie wiem, jak to opisać. Nie da się zbytnio opisywać wyrazów twarzy, więc to będzie takie zdziwienie z takim o? <laughs> Jeśli wiecie, o co chodzi, że jest takie zaokrąglenie z ust. I myślę, że zrobimy go sobie tutaj. Nie będzie to zbytnio widoczne, ale myślę, że Dark się skapnie albo prędzej czy później obejrzy po prostu mój film. Eee, więc tak, ja sobie zacznę tutaj go budować i pokażę wam rezultaty. Kurde, czemu to się tak zacina? Jezus. Dobra, kolejny totem skończony. Poszło to całkiem szybko. Tak to mniej więcej wygląda. To jest bardziej jak A niż O. Ale ten nohal wszystko zasłania, <laughs> więc nie wiedziałem zbytnio jak, jak to zrobić. Hmm, chociaż... Chwileczkę. Niby jest O, ale ja, jakoś mi to nie przypada do gustu, więc zostanie A. Okej, więc zostały mi jeszcze dwie lampy. Mm. To zrobię to jeszcze w jakimś miejscu. I gdzie to będzie? Może przy stacji. Tak, przy stacji to myślę, że będzie fajnie. O, tak tutaj, że jak będzie przejeżdżał pociąg. Ciuf, ciuf. <laughs> Tutaj pasażerowie będą się patrzeć na totem. <laughs> Jeśli wiecie o co, <laughs> ja nie mogę. Ale derp. Yy, dobra, więc ja przystępuję do budowy tego. No i trzeci posąg już jest skończony. Wystarczy tylko oczywiście ten moss i cobblestone, tak jak mówiłem. Yy, co zrobię już w sekundę.
No dobra, skończyłem już wszystkie te e, totemy. Tutaj coś bym jeszcze z tyłu zrobił, ale no zbytnio nie ma co, mógłbym co najwyżej jakieś tam popękania, ale z tym to już sobie na razie dam spokój. Być może jeszcze kiedyś tutaj przyjdę, e, jeśli w ogóle, w ogóle mm, Dark to zostawi. Myślę, że się nie obrazi, że mu się nawet spodoba i być może właśnie zostawi te totemy e, jako taką ozdobę. E, dobra, więc to już mamy skończone. Wystarczy, że to jeszcze postawię jakieś tabliczki, to już e, też zrobię poza nagraniem. E, a teraz chciałbym jeszcze przenieść się do spawna, bo Kari zlecił nam robotę, e, żebyśmy zrobili spawn, żebym ja zrobił spawn. Mm, czyli będzie też dzisiaj trochę roboty tam. E, nie to. Tak i tak. No więc jesteśmy na spawnie i... O, czanki się nie ładują. Ale akurat na ten błąd nic nie poradzę. E, nieważne. <laughs> Jesteśmy na spawnie i zrobiłem tutaj trochę pracy. E, mianowicie wyciąłem trochę tutaj tych krzaków, e, czy też e, drzew gumowych zrobiłem ścieżkę, e, taką jak tutaj widać. E, nie jestem pewien, jak to też wygląda na Nobody Spaku. To jeszcze zobaczymy, jak Kari nakręci tutaj film. Albo Dark. I tutaj ścieżka prowadzi do opuszczonej kopalni. Tutaj powiem, że jestem zadowolony z efektu. Udało mi się zrobić taką poniszczoną kopalnię. I no, <laughs> takie wejście może być trochę uporczywe, jednak no, nikt tutaj nie przychodzi, więc nawet wątpię, żeby ktokolwiek zauważył, że ta kopalnia tutaj istnieje, bo przecież każdy ma kopalnię w swoim domu. Mm, tutaj jest po prostu takie wejście trochę, tutaj się można poobijać po tych poniszczonych częściach e, kopalni rusztowania. No i tak to mniej więcej wygląda. Tu zeskok w dół, tutaj zejście, czy też wejście drabinką. To jest cały czas otwarte. Jak dla mnie, mnie się bardzo podoba. Chociaż i tak tutaj nikt nie będzie zaglądał, tak jak mówiłem na początku. No i tak, co jeszcze poza tym? Poza tym chciałbym coś zrobić z tym domkiem. No bo taki klocek tutaj jest. Tutaj jeszcze postawiłem drewno, nie wiadomo po co. Mm. O Jezu, ale lagi. Coś tutaj z tymi zwierzętami też by wypadało zrobić, ale nie bardzo wiem na razie co. Tam jest jeszcze moje stare miejsce, w którym niby miałem <laughs> zrobić domek, no ale sorry. Mój dom, spawn. Jasne. Yy... <laughs> Chociaż nie, nawet... O, coś tu jeszcze jest. Hm. O, dirt.
Ale nic, nic takiego potrzebnego. W zasadzie powinienem zniszczyć. To co też zrobię, ale jeszcze nie teraz. Yy, tak, więc yy, ja teraz zrobię coś z tym domkiem. Yy, spróbuję go jakoś poprawić. Chociaż dodać mu jakiś <coughs> normalny dach. I pozbyć się tej części yy, nieużywanej. Bo tutaj jest taki wielki pokój, nie wiadomo po co on w ogóle tutaj jest. Po to, żeby mieć gdzie tyłek posadzić, <laughs> jak się robi. E, tylko do tego to służy. Właśnie jestem ciekaw. Nie ma już kołku. No, okej. Są... Dobra, nic tu ciekawego nie ma oprócz tego. <laughs> Tutaj sobie przytapiałem od razu kamień, żeby nie łazić cały czas przez portal do tego, do całej tej ścieżki. I zrobiłem jeszcze jedną rzecz. E, tak, miałem już zbudować ten dom, ale zrobiłem jeszcze jedną rzecz, poprawiłem trochę tą ścianę e, z kolorami. O, już tutaj ktoś, o, G F Mod, nowy członek, e, już tutaj sobie wylosował kolorek. Jakie lagi. Nie no, ja zaraz będę musiał coś z tym zrobić, bo naprawdę nie wytrzymię. Ale tylko przy nagrywaniu. Jak nie nagrywam, to jest spokojnie. Mm. Tak, jak mówiłem, <laughs> jak mówiłem, zmieniłem to trochę. Jest po dwóch stronach teraz. Tutaj jest cztery, tu jest cztery. Mm. I planowałem też na początku, żeby tutaj zrobić taki dach, coś w tym stylu, jednak Kariemu to się nie podobało. <coughs> Ech. <laughs> Tak samo jak Darkowi. Nie wiem, czy Dark po prostu podążał za Karim i tak powiedział, że mu się nie podoba, czy, czy co, ale... Mm, ale no, już zrobiłem to bardziej takie płaskie. Wszystko niby widać, yy, i myślę, że to tak zostanie, chociaż zrobiłbym coś jeszcze z tą górą. Bo tutaj to troszkę dziwnie może wyglądać. I, i tak to chyba zostanie. No więc dobra, brakuje mi tutaj już tylko dachu. I nie wiem czemu znowu spadają mi strasznie F P S-y. Mm, zawsze mam sto dwadzieścia, teraz mam trzydzieści po czterdzieści F P S-ów. O, Karimiri. Dzień dobry. Hej. Eee, mamy już tutaj... No troszkę to ulepszyłem, nie, zrobi-, nie jest to już kloc, bo <laughs> dodałem tutaj takie, e, małe mm, wyjście. E, dzięki czemu tutaj jest też troszkę więcej miejsca. Mm, idź mi stąd. Schowamy cię. Tutaj.
Idealnie. <laughs> Yy, dobra, więc... O, tu jeszcze dachu brakuje. Tu się praktycznie nic nie zmieniło. Przesunąłem tylko piecyki tutaj, żeby było miejsce na okno. Yy, I co? Brakuje mi tu jeszcze w tych miejscach krzaczków. I teraz nie wiem, które by tu lepiej pasowały. Yy, Spróbujmy może te. Jak one się prezentują. Które lepsze? Te. E, według mnie te. E, postawmy tak. Tutaj jeszcze jest gdzieś miejsce. Tutaj znajdzie się go sporo. Tak, e, te zwierzęta się później gdzieś przeniesie. Co jeszcze? Farmę też będę musiał przenieść gdzieś tam na tą polanę. Tego miejsca jest pełno. Ścieżkę zawsze też można e, dorzucić. E, tak właściwie tak za ten czas jak już to robię. Do serwera ma dołączyć jeszcze jeden gracz, który tak samo jak ja lubi budować w stylu fantasy czy tam steampunk, no w tym stylu, stylu średniowiecznym, tak jak ja na przykład zrobiłem dom w pierwszym sezonie Mistrzów, jeśli ktoś widział. I coś myślę, że się będziemy dogadywać. <laughs> Znaczy, jeszcze go nie widziałem, nie wiem, czy to właśnie nie jest też G F mod, bo tak przeglądałem tych wszystkich mm, tych wszystkich graczy, którzy mieli dołączyć i nie, nie zapamiętałem niku. Ale wiem, że któryś z nich na pewno lubi to budować. Na pewno w opisie zobaczycie linki do ich kanałów, to tam pewnie zobaczycie. O Jezu, ja się powtarzam. Będziecie mogli zobaczyć. No i teraz pora popracować nad dachem, ale to już też zrobię sobie poza kamerą. No dobra, nareszcie udało mi się skończyć i tak to, to wygląda ten skończony domek. No, ja jestem zadowolony. To bym musiał jeszcze na pewno jakoś zmienić. Te okno mi się nie podoba. Znaczy, obramówka spoko, ale to w środku coś bym musiał z tym zrobić. Tak poza tym... Oj, tam dziura jest. <laughs> Tutaj dodałem taka choćby stodoła mini. Nie wiem, coś w tym stylu. I ona się tak troszkę dziwnie łączy z tym dachem. No i z tyłu to już jest też klocek. Tutaj planuję zrobić drugie takie okno.
No i jeszcze jedyne, co mi zostało, to tutaj troszkę upiększyć tą drogę, jakieś ławki dodać czy coś, szczegóły, e, takie pierdoły. E, to coś do mnie idzie? Tak nie wygląda, nie wiem. E, nieważne. Będę musiał się pozbyć tej mojej niby starej bazy. Tego też. E, <laughs> I zrobić tutaj e, jeszcze jakieś oddzielne zagrody dla tych zwierząt. Mm. Dodatkowo też będę musiał gdzieś te farmy przynieść. A jednak do mnie przyszedł. No to spryciarz. Będę musiał też te farmy przynieść, tą z bambusa chyba tutaj zostawię. Tak, <laughs> raczej nie będzie mi się chciało przenosić tej wielkiej farmy. E, tylko te pszenica i ziemniaki chyba tam są, marchewki. E, przyniosę gdzieś indziej, myślę, że gdzieś tu. Tak, tutaj chyba to by było najodpowiedniejsze miejsce na farmę. E, tutaj będą gdzieś zwierzęta. Albo tu. Nie wiem. Nie, myślę, że tutaj będą zwierzęta. Tam będzie farma. I tak poza tym chyba y, nic więcej. No tak więc to by było na tyle z tego odcinka. Dziękuję za oglądanie tego filmu. <laughs> Haha, zaskoczyłem was. Y, pozdrawiam. No i cześć. No, co to brakło? Cześć.